Hej, siemanko, z tej strony Night. Witam Was na filmie na moim kanale. Witam Was serdecznie. Dziś postaram się spróbować zrobić to niższe piętro. I teraz właśnie będę robiła dach tego niższego piętra, a podłogę wyższego. Właśnie dokończyłam to budowanie tego sufitu. No i teraz postaram się zrobić pokoje. I już dokończyłam. Teraz zajmę się wystrojem. Postaram się też zrobić krzesła. No, teraz tylko ozdobię tutaj kanapę. I to są poduszki. Tutaj postaram się zrobić kanapę.
No, w następnym odcinku postaram się zrobić górne piętro. Pa, pa!